Witam Was bardzo serdecznie. <coughs> Oczywiście kaszelek. A witam Was ponownie, z tej strony oczywiście Wojownik aka mister Pietro i zapraszam do kolejnego gameplaya, być może ostatniego gameplaya z gry Antykomnata, czyli Antichamber. A dlaczego, ostat-, a dlaczego prawdopodobnie ostatniego? A to dlatego, że się prawdopodobnie zgubiłem i nie mam zielonego pojęcia, jak iść dalej. Zablokowałem się w pewnych różnych miejscach i za cholerę nie mogę znaleźć wyjścia z obecnej mojej sytuacji. A więc zacznijmy od momentu, gdy, gdzie żeśmy skończyli, czyli nie mam pojęcia gdzie nawet. E, to tak, może na przykład tutaj sobie wejdziemy i zobaczymy, co się tu da rozkminić, czy w ogóle da się coś rozkminić. Ja oczywiście sobie ściszę jeszcze słuchaweczki, popiję sobie trochę kawki, aby się rozbudzić. I tak, um, co my tu mamy? Przede wszystkim tak, tu nie możemy przejść, bo jeśli tutaj wejdziemy, to spadniemy w dół. O, mamy głos takiej próżni. O, mamy normalną muzyczkę, teraz wchodzimy w próżnię. O, i w próżni oczywiście, jeśli weźmiemy te kosteczki, o, i wejdziemy do próżni, to w próżni nam się wszystkie kosteczki znikną. A zatem, aby teoretycznie przejść na drugą stronę, bo tu oczywiście jest przepaść jak cholera i możemy spaść w dół, niestety, <clears throat> należałoby stworzyć most, tak naprawdę, z tych kosteczek, żeby móc przedostać się tędy, jakoś pod tą ramką i wyjść z drugiej strony. Szczerze, nie chce mi się w to bawić. Ta gra przestała mnie zaskakiwać z uwagi na to, że jakoś tak te dziwne anomalie wzrokowe przestały być już zauważalne. W tej chwili mam wrażenie, że jest to już typowa gra, nawet nielogiczna, gra kombinatorska. Trzeba pokombinować i to cholernie mocno, aby cokolwiek, cokolwiek móc osiągnąć. E, teraz pytanie, czy jeśli na przykład... O, to nawet nie mogę tych, tego napisu e, pobrać jako kosteczek do mojego e, kostkownika, bodajże jeden z moich widzów tak, tak to nazwał, nie pamiętam dokładnie nazwy w tej chwili, ale e, ważny jest fakt, że i tak nie przejdziemy, a więc spadniemy w dół i idziemy dalej. <clears throat> Właśnie, tu już byliśmy. Tutaj już byliśmy. <clears throat> A więc pójdziemy sobie tędy. Tu jest to oko, tu jest, są te drzwi, które się otwierają, gdy na nie nie patrzymy. Pójdziemy sobie tędy.
Tak, drzwi się otwierają. Tu się oczywiście most pojawi i nie zniknie, jeśli będziemy szli wolno, a zatem idziemy sobie wolno, na legalu. Pójdziemy sobie szybciej, skoczymy, most się zniknie, ale my przejdziemy. No i dochodzimy do kolejnego miejsca bez wyjścia według mnie, gdyż pobierzemy sobie parę klocków. <clears throat> Tak. Dobra, wystarczy, mam nadzieję. I tak, e, aby przejść dalej, e, to nie działa. Aha, bo potrzeba... No tak. To, to, to. Nie, to też nie. Nie to. Dobra. Tutaj sobie ładnie tak zrobimy w ten sposób. I tak, jeśli przejdziemy dalej, nasze kostki znikną. <clears throat> Ale żeby przekonać się, co jest dalej, to po prostu sobie tędy przejdziemy. I cóż, i dochodzimy do miejsca, gdzie znowu nie ma możliwości dalej przejść, bo jeśli pobiorę sobie te kostki, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, mam osiem kostek, tu potrzeba raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć razy dwa, dwanaście kostek, nie przejdziemy. Tam oczywiście jest kolejny kostkownik, kolejna broń, czy tam jak to tam się zwie. Tutaj potrzebujemy ośmiu, a zatem mamy teoretycznie osiem, więc możemy spróbować to otworzyć i pytanie, co się stanie. Gówno się stanie, bo... Aha, no tak, <laughs> nie trafiłem. No i cóż, otworzyliśmy właz i co dalej? I co dalej? No właśnie. A nie mogę wejść do góry, w żaden sposób nie mogę wejść do góry i można powiedzieć, że jestem, że tak powiem, w dupie. Aczkolwiek mogę iść do przodu dalej. Zatem co, pójdziemy do przodu dalej? <clears throat> Ze schodu, z tych schodów zapewne da się przejść, e, idąc od góry. No ale nie mamy takiej możliwości, a więc idziemy tędy. I co dalej? Tu jest właśnie kolejny moment. Pobieramy sobie parę kostek. Nie wszystkie, bo nie potrzeba wszystkich. Na szczęście, nie, na szczęście kostki nie znikają, więc... Znaczy znikają. Jezu, co ja mówię? <clears throat> Dobra, nieważne. E... Trochę czasu poświęciłem bez nagrywania na to, żeby zorientować się, co dalej, ale niestety nie znalazłem rozwiązania. Teraz tak. Tu żeśmy otworzyli drzwi. Tutaj się kostki będą pojawiać z powrotem, a więc nie przejdziemy tędy. O. <clears throat> Jeśli tu przejdziemy, to oczywiście kostki nam znikną i będzie dupa zbita.
Tak. Powiem wam szczerze, że ta gra zaczyna mnie trochę nudzić. Nie ma już elementów, które mogłyby mnie zaskoczyć. Są elementy tylko kombinatorskie, a ja kombinować nie lubię. Po prostu. Przynajmniej nie w grze. <clears throat> No i jest dupa, dobra. Tutaj, tutaj i tak już więcej nic nie, nie zrobimy więcej. A więc możemy iść tutaj i wrócić się do punktu wyjścia. Tylko pytanie, co, to jest punkt, co tu jest w tej grze punktem wyjścia? O! Dobra. Kupiłem parę kostek. I idziemy dalej. <clears throat> No i cóż, tędy nie, tędy sobie tutaj żeśmy szli, a zatem ja sobie zeskoczę w dół. O, dobra. Zeskoczyliśmy w dół, co tu pisze? Rushing through a problem won't always give right results. No tak, krótko mówiąc, chodzi tu o to, że jeśli będziemy szli szybko po tym moście, to po prostu most, most nam zniknie i przez to spadniemy na dół. Tak jak żeśmy to właśnie zrobili. I teraz tak. Hmm. Chcemy iść do drzwi, no to idziemy w takim razie do drzwi, ale co się dzieje? Właśnie. Wchodzimy w jakieś niewidzialne przejście w dół. <clears throat> I tu nam gra sugeruje używanie Shifta, S, D, spacji i W. Dlaczego? Ano dlatego, że są dwie możliwości przejścia tego miejsca. Mianowicie powolne, powolny spacer, nawet to nie działa, patrzcie, kurczę, myślałem, że to chociaż to działa. O, no nie, nie, nie działa. Ale możemy skoczyć. Możemy skoczyć. O, udało się. No i co dalej? Dobre pytanie. Czy to zniknie? Nie, to, to zniknie, ale tylko na określony czas, po czym się pojawia z powrotem i nie mam możliwości tego gówna otworzyć, że tak się wyrażę brzydko, a zatem stąd już nie ma za bardzo przejścia. Ewentualnie możemy się cofnąć, iść po schodkach w dół, po schodkach w górę i coś się nam ukaże. Właśnie. Znowu to samo miejsce. <clears throat> No dobra, to w takim razie wejdźmy sobie do głównego menu i poszukajmy innych możliwości przejść, przejścia. O, tutaj byśmy byli i tutaj teoretycznie nie było dojścia dalej. Teoretycznie, bo zaraz wam pokażę. Oczywiście pamiętacie to miejsce, gdzie żeśmy się, gdzie żeśmy długo błądzili korytarzami, żeby dojść dalej. A zatem pójdziemy sobie najpierw w lewo. Przepraszam, to chyba to jest dźwięk S M S a, jeśli to usłyszeliście. A, no dobrze. Już słychać e, dźwięk wahadełka zegara, a więc obawiam się, że, że trafimy w to miejsce, w którym niedawno byliśmy. No ale zobaczymy. O, no i cóż. Tak, e, wróciliśmy do tego samego miejsca. Się cofniemy.
Tak samo można łazić i łazić i łazić i łazić i łazić. O, jesteśmy w tym miejscu. A my pójdziemy sobie dalej i zobaczymy, co nas czeka, gdy, podczas gdy skręcamy w prawo. Zobaczymy. O, i znowu słyszę ten sam dźwięk wahadełka. A więc znowu trafiliśmy do punktu wyjścia teoretycznie. A że dźwięk się... E, no właśnie, obojętnie jak nie przejdziemy i tak trafiamy do, do tego samego miejsca. A zatem wracamy do głównego menu i weźmiemy sobie jakieś inne miejsce, inny punkt, na przykład tu byliśmy, tu byliśmy, <clears throat> tu byliśmy? Tak, tu byliśmy. Dobra, to teraz inne miejsce. Tu byliśmy, tu byliśmy, tutaj też. Co to jest? Tak. <clears throat> Kolejne miejsce, teoretycznie bez wyjścia. Tu można stworzyć ewentualnie jakiś most. Bo te kostki się będą regenerować, się będą pojawiać z powrotem. A więc stwórzmy sobie taki prowizoryczny most. Najpierw musimy zebrać odpowiednią ilość kostek, żeby móc ten most stworzyć. O, i teraz tak. Myślę, czy stąd? Stąd zaczniemy. I tworzymy most, dzięki któremu będziemy mogli przejść dalej. A ponieważ mam, jak wspominałem, mam problem z, do, z dojściem dalej w tej grze, już mam w planie e, serię zastępczą, która będzie pojawiać się zamiast Antichamber, bo nie ukrywam, że ta gra zaczyna mnie nudzić. Po prostu. Mam już pomysł na serię zastępczą, którą będę nagrywać na zmianę z BioShock Infinite, ale o tym innym razem. To znaczy za dwa trzy dni może pojawia się, może pojawi się ta moja nowa gra. A na razie skupmy się na tym, co zrobi-, żeśmy właśnie zrobili. Oj! No właśnie. Piszę fly, ale tak naprawdę jeśli, jeśli skoczymy w górę, no to spadniemy w dół. Bez sensu. A zatem Mogę tylko powiedzieć, że ta gra, o której mówię, jest z gatunku horror, których mało to horrorów jest na pecety, a zatem może być ciekawie. Dobra, to idziemy dalej w takim razie. Co my tu mamy? <clears throat> Tu oczywiście żeśmy byli. Tu się ściana oczywiście pojawi i zniknie. I przechodzimy dalej. I tak, tutaj oczywiście już byliśmy. Oj, oj, oj! Oż ty świnio jedna. No i dupa zbita. Niestety. A myślałem, że ominę to miejsce. No i tak, tutaj oczywiście nam się kostki e, wyparują. Tutaj nam się kostki oczywiście też wyparują, więc ogólnie jest dupa. <clears throat> Może poszukamy innego miejsca. Zobaczymy tutaj. E, tu będzie pisało Don't look down. Jeśli spojrzymy w dół, to podłoga nam się po jakimś czasie zniknie. Ale ja sobie ładnie ucieknę. O właśnie. Podłoga nam znika. Tutaj wpadniemy w bardzo, bardzo, bardzo nisko w dół. Zobaczymy, co tutaj mamy. <clears throat> A to praktycznie początek naszej gry był. Z tego, co dobrze, dobrze pamiętam. Także tam nie będę szedł, bo tam żeśmy już zwiedzali, bo to pamiętam to miejsce. No to spadniemy sobie w dół i zobaczymy, co z tego wyniknie. Iha! Geronimo! W tle oczywiście dźwięki burzy. I co my tu mamy? Too much curiosity can get the best of us. Nie mam pojęcia, o co chodzi. No dobrze, jesteśmy na jakiejś chyba windzie. Tak, no i wróciliśmy do punktu wyjścia, proszę państwa. Niestety. To może spróbujmy sobie coś innego. Na przykład tu byliśmy. No to wszędzie byliśmy tak naprawdę, nie ma co tu ukrywać. A tu może pójdziemy. Ja mogę to wziąć? Nie. <clears throat> No właśnie, to są, to są początki naszej przygody z, moi drodzy, z pistoletem antymaterii. Jak tam zwał, jak tam zwie, zwać. No dobra. Tu się otwiera brama, tu się zamyka brama, a więc pobieramy kostkę. Tutaj dajemy i idziemy dalej. Some doors will close unless we hold them open. Niektóre drzwi będą zamknięte, jeśli nie przytrzymamy ich w celu otwarcia. No dobra, to w takim razie pobieramy tą kostkę, wkładamy ją tutaj i idziemy dalej. Tak. Aha, tu możemy na tą kostkę wskoczyć i jesteśmy na górze.
I kolejna zagadka. Właśnie. Zaczyna się seria zagadek niestety. O kurde. A w sumie dobrze. Eee, weźmiemy sobie tą kosteczkę. Albo i nie. Dupa. E, moment, moment. Aha, chyba że tak. O. O, wiem, dobra. W ten sposób. O. O, nie to. O, dobra. I tak, raz. Na górę. Kosteczkę zabieramy. I pierwsza logiczna przeszkoda. Jak to przejść, żeby móc przejść dalej? Raz. Raz. No tak, ciekawe jakby, jak to, jak to się, jak to... O, udało się, no popatrzcie. A pytanie, czy... Bo jeśli, jeśli wezmę tą kosteczkę, to, to te drzwi się zamkną, a ja bym potrzebował tej drugiej kosteczki. No ale nie mam pojęcia, jak to zrobić, także oleję to. No i teraz zaczynają się schody. Co dalej? Jak tutaj dam, to to się otworzy, ale ja tam nie mam możliwości dojścia, a zatem zabieram tą, tą kostkę. Tu są potrzebne aż trzy i nie mam pojęcia, skąd wziąć trzecią. <clears throat> A zatem, tak jak mówiłem, zaczynają się schody. Tu oczywiście nie przejdę, bo po co? Kostkę tutaj, drzwi się też... O, tu się drzwi otwierają jakieś, fajnie. No i nie mamy żadnych kosteczek. Wow. Aha, dobra. Tu się, rozumiem, winda się sama uruchamia. Nie, na dół, na dół nie zjadę, ponieważ sufit jest zbyt... jest zbyt nisko nad ziemią, żeby móc się tak rozpędzić, aby zjechać niżej tą windą, także <clears throat> no niestety nie damy rady. Co ten laser tutaj robi? Dobra, nieważne. Nie odkryję tego. No i jesteśmy znowu w tym samym miejscu, proszę Państwa. Don't look down, ja sobie spojrzę w dół. No. No i dupa. Trudno. Poszukajmy czegoś innego. Poczek-, po-, pokażę wam też coś, nad czym się ewidentnie zatrzymałem i nie mam pojęcia też jakiś dalej, a zatem to miejsce. Dobrze, dobrze pokazałem? Tak. Tu jest tak to, tak to skomplikowane, że po tym miejscu zacząłem, stwierdziłem, że po prostu nie będę już dalej rozkminiać, bo po prostu mi się nie chce tego rozkminiać. A zatem, e, muszę się teraz zorientować, gdzie ja w ogóle jestem. Bo szczerze mówiąc nie mam pojęcia. No jestem ta, w takim miejscu, że... Aha, muszę wziąć kostkę, tak. Eee, o, tu muszę to otworzyć. Nie to. Tak. Teraz tak, tu zabrać to, tutaj włożyć tu. I mamy... O.
Pobieramy tą kostkę. I teraz tak, tutaj wkładamy kostkę i mamy, i potrzebujemy tak naprawdę mm, <clears throat> e, tutaj cztery kostki, tutaj jedną. Tu oczywiście widzicie broń. Oczywiście jest za ścianą, więc tam i tak nie dojdziemy. <clears throat> A zatem musielibyśmy przejść tędy. Potrzebujemy czterech kosteczek. To mamy dwie. A zatem bierzemy sobie tutaj dwie kosteczki. Obydwie. Tak. No i tutaj już nie prze-, no zapomniałem oczywiście zablokować drzwi, tu już nie przejdziemy. Jest dupa. Tia. No i właśnie się zablokowaliśmy. Nawet jeśli tutaj dam kosteczkę, to jestem i tak, w, że tak powiem, w dupie, bo i tak dalej nie, nie przejdę. A zatem escape. No i cóż, jak mówiłem, jestem, że tak powiem, w martwym punkcie. Ale pochodzimy sobie jeszcze chwilkę. Może jednak coś uda się rozkminić. Już słyszę dźwięki wahadełka, a więc tak jest. Jakbyśmy tam poszli, to spotkamy wahadełko. A zatem nie chcemy spotkać wahadełka. Tam żeśmy po-, pobrali broń. Tutaj, no tutaj też już byliśmy, ale się przejdziemy kawałek, czemu nie? Robi się coraz ciemniej i teraz musimy się odwrócić i iść wzdłuż tych kółek. O. <clears throat> No dobra. Jesteśmy znowu w punkcie wyjścia, bo w tym miejscu byliśmy na samym początku gry. Niestety. I nie bardzo wiem, co dalej. Nie, tędy nie będę szedł, bo tutaj też już byłem. Wszędzie już wszystko zwiedziliśmy. Tak myślałem, że to, się, że to właśnie będzie. A zatem wracamy się. I co nas spotka? Escape, bo dlaczegoż by nie? Jeszcze raz. O, tu może, może wejdziemy. Zobaczymy, co tutaj będzie. <clears throat> Tu mo-, tu musimy popchnąć to coś, aby pojawiła się winda. O, blokujemy sobie ładnie. Podchodzimy na, na, na windę, bierzemy sobie kosteczkę i... O, pięknie. I jesteśmy w punkcie, w, który, w którym miałem najwięcej kłopotów i po którym stwierdziłem, że nie chce mi się dalej rozkminiać, o co w tym wszystkim kaman. A zatem tutaj kosteczka i idziemy dalej, tak.
To jest to, jest to co wcześniej pokazywałem, że potrzebujemy czterech kosteczek, aby przejść dalej. Więc pobieramy tu kosteczkę, wkładamy tutaj. E, no i tak. <laughs> Tutaj kosteczka. Tu mamy jedną kosteczkę, tak. Pobieramy ją. I co dalej? Dobre pytanie. A, zostawimy sobie tą. Pobieramy tą. Tak. No i nie mam naprawdę pojęcia, co zrobić dalej. Co tu piszę? We, what we've done before may impact what we can do next. To, co zrobimy wcześniej, może, może sprawić, nie wiem. Nie wiem, może zdziała, nie, nie, nie mam pojęcia, jak to, jak to tłumaczyć. Jak mówiłem, moja znajomość angielskiego jest raczej kiepska. No i to by było wszystko, no kurczę, dalej już nie, nie da się iść w ogóle. Niestety. Jak ktoś ma jakiś pomysł, proszę pisać, bo ja jestem w martwym punkcie i nie mam zielonego pojęcia, co zrobić dalej. Tutaj byliśmy, tutaj byliśmy. Co tutaj jest? Aha, no tak. Wiadomo, jeśli, jeśli dojdziemy do, do tych, do tych różowych krzyżyków, to po odwróceniu się zobaczymy znowu wahadełko, a więc znowu początek gry. Tutaj nie przejdziemy, bo po co? A zatem idziemy w tą stronę. No i cóż... Yy... O, odwracamy się i jest wahadełko. I znowu jesteśmy w punkcie tak zwanego wyjścia. Tam szliśmy, tędy może się przejdę. O. No i znowu to samo. Bo dlaczegoż by nie? <laughs> Chyba wystarczająco wam pokazałem, że jestem w, w drodze bez wyjścia i mnie to, szczerze mówiąc, zaczyna już po prostu nudzić, także ja wam na tą chwilę podziękuję. Przy, przykro mi, że w ten sposób tak się zakończam, na razie przynajmniej tą grę, ale dopóki nie rozkminię o co, co dalej zrobić i co należy dalej zrobić, dam sobie po prostu z tą grą spokój, a zamiast niej pojawi się coś nowego. A zatem cóż, z przykrością stwierdzam, że na razie tą grę zakończam. E, mam nadzieję, że te odcinki z gry wam się podobały, chociaż troszeczkę. No i cóż, zapraszam was niebawem do, no, do nowej serii. Ja, wam, ja się z wami żegnam, dziękuję za udział i do zobaczenia wkrótce.